Cześć. O, dzisiaj z ciągnikiem byłem u kolegi. To już tutaj odmalowałem. Jeszcze, no, kleić się nie klei w dotyku, ale czuję pod palcami, że jeszcze miękkie. Na magnesówce mi to tutaj rozwiercił. Te dwa otwory, co były tutaj z prawej strony, jeden i drugi, M dwadzieścia nagwintował. Nawet, no tutaj miał pole do przypięcia się tą magnesówką. No i obydwie dało radę. Problem jest z drugiej strony, bo który ten otwór jest na przelot, a ten wyżej to jest ślepy i on trzyma jakąś łapę od silnika. No i tutaj wkręcę tą śrubę, będzie dobrze, że z tej strony są teraz wszystkie otwory z tyłu i z przodu, te trzy uszykowane do montażu. A z lewej strony, to mówię, jest problem. No nie miał tutaj podejścia, zbiornik przeszkadza i no mówię, próbowali to, tu nie widać, no ale to nawet centrycznie tak w miarę poszło, yy, ręczną jakąś wiertarką, ale nie ma podejścia, bo i tu właśnie jest ta łapa od silnika. Na razie założymy jutro konsolę od ładowacza, a dzisiaj temu tego nie zrobił, bo tu przy zbiorniku za mało miejsca było, żeby się z magnesówką zapiąć. No a prawie, no nie wiem, tam no cały kocioł nie jest sto sześćdziesiąt litrów, ale z jakieś sto czterdzieści jeszcze, może sto trzydzieści, no grubo ponad stówę w zbiorniku jest i zbiornik ściągać to nie za bardzo mi się uśmiecha, bo to kurczę i koło by trzeba zwalić i stopnie i wtedy go tutaj wyciągać. No ale będzie trzeba to i tak się za to zabrać, że będzie wtedy do demontażu ta lewa konsola. No i to trzeba tu kurczę będzie, mówię, bo to jest ślepy otwór. O, teraz widać. Nie widać. I nie ma podejścia tutaj, za blisko jest zbiornik przy tym. No i magnesówki tutaj nie dało rady zapiąć. Ale tak to, no mówię, tamta strona jest na gotowo zrobiona. Tu będzie trzeba to robić.
Że to na pewno będę musiał się do tego zabrać, bo to jest, mówię, śruba. Pewnie coś takiego pierwotnie było jak tutaj te dwie z przodu. Co one tutaj trzymają? One tutaj trzymają całą tą belkę nad tym, tą odkówkę, a tu nawet trzy są śruby, nie dwie, do której oś jest przymocowana. No i nie udało się, mówię, tak żeby to raz za jednym podejściem. Śruby tutaj te to na klej powkręcam. Klej mam taki w sztyfcie jak szminka, coś takiego do M pięćdziesiąt gwintów. Sprawdza mi się to, już tam nie wiem, który taki sztyft mam kupiony. Zawsze mi się zwolnice w sześćdziesiątce rozkręcały. No ale od kiedy na ten klej jest sześćdziesiątka poskręcana, pomimo tego, że też z ładowaczem czołowym, teraz to już tam rzadko używane, ale nic się z tym nie dzieje. Jutro coś wtedy ponagrywam z montażu, bo to w sumie tak dzisiaj miał być u mnie montaż tego nowego ładowacza, no ale tam dzisiaj gdzieś bliżej wyjazd mieli na montaż, a jutro, a jutro wtedy do mnie tutaj serwisant przyjedzie i będziemy walczyć. Koparka, koparka tam w pogotowiu stoi na tym, żeby te konsole założyć. Oby nie było tak gorąco, bo dzisiaj to już chyba, kurde, nie wiem, trzydzieści sześć czy trzydzieści osiem. Jakoś tak było. <clears throat> W radiu, w radiu mówili, że w Poznaniu dwudziestego szóstego czerwca taka temperatura to była, tam już nie pamiętam, w dwudziestym szóstym czy w dwudziestym ósmym roku. No ale dzisiaj tam o już parę dziesiątych stopnia przekroczyła, że to nowy rekord jest temperatury. Sucho jak byk. I co zrobić, kurczę, jakoś trzeba to do pierwszych deszczy przeczekać. Dobra, trzymajcie się, cześć, na razie.